Pokój i dobro. Co dzisiaj Pan Bóg mówi do nas w Słowie Bożym, a dokładnie we fragmencie Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus przypomina nam, jak ważna jest w naszym życiu pokora. To ostatnie zdanie z Ewangelii: kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony, jest tym kluczowym właśnie zdaniem, które przypomina nam, abyśmy korzystali z cnoty pokory. Sam nasz Mistrz Jezus Chrystus, kiedy został wywyższony na krzyżu i przybity z miłości do krzyża za nasze grzechy, pozostawił nam właśnie w tym obrazie wielką cnotę uniżenia i pokory. Święci korzystali właśnie też z tego obrazu. Przypomina mi się dzisiaj, kiedy rozważam fragment Ewangelii o uniżeniu Chrystusa i o pokorze, święty Jan Paweł II. Ostatnia droga krzyżowa, którą rozważał w swoim domu, w łączności z wszystkimi, którzy byli wtedy w Koloseum, gdzie rozważana była droga krzyżowa. Pozostał mi w pamięci właśnie obraz pięknego uniżenia się, zjednoczenia z Chrystusem w pokorze, kiedy wtulił do swojego serca Chrystusa w krzyżu. Każdego dnia przypominam sobie ten obraz, który pomaga mi przeżywać moje codzienne powołanie chrześcijańskie, zakonne i kapłańskie. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego.